Cześć, witam serdecznie, Mateusz Jamrozik z tej strony. Jesteśmy na kolejnym dniu kwarantanny, więc mamy kolejny dzień, kolejne możliwości do nagrania kolejnego filmu specjalnie dla Was. W dzisiejszym, w dzisiejszym filmie chciałem Wam nieco powiedzieć o bólach kręgosłupa lędźwiowego i według mnie doskonałym panaceum na bóle kręgosłupa lędźwiowego, a mianowicie jest to pływanie. Będę dzisiaj mówił o pływaniu, także zaczynamy. Jest to pływanie. Będę dzisiaj mówił o pływaniu, także zaczynamy. Pewnie już od dawna wiecie, że pływanie wpływa pozytywnie na kręgosłup, bo lekarze mówią przy bólach kręgosłupa, że zróbmy to, to, za jakieś zastrzyki, podajmy jakieś leki i poproszę pójść na basen. Oczywiście wszystko się zgadza, natomiast wiele osób niestety idzie na basen i po prostu tylko pływa. Niestety mówię tylko pływa, ponieważ chodzi tutaj przede wszystkim o to, aby pływać technicznie. To jest bardzo istotna różnica, ponieważ pływanie nietechniczne wpływa tylko na budowanie wydolności i nic poza tym. Pływanie techniczne buduje wydolność, stabilizuje kręgosłup, odciąża kręgosłup, no i generalnie daje dużo jeszcze innych benefitów. Dzisiaj chcę się skupić na wymienieniu kilku benefitów, które idą w parze z technicznym pływaniem. Zacznijmy zatem od tego, że woda odciąża nasze ciało, także odciąża kręgosłup, czyli nasze kręgi podczas leżenia na wodzie, czyli leżą równolegle do podłoża, powoduje oddalenie trzonów kręgów, a w związku z tym znajdujący się dysk między tymi trzonami ma większe mobilności, ma większe możliwości, ponieważ ma większą mobilność i jest w stanie jakby pracować w większym zakresie ruchomości. To jest pierwsza rzecz, czyli leżymy na wodzie, ale jeszcze nie pływamy. Drugi benefit wiąże się z tym, że już nie tylko leżymy na wodzie, ale już zaczynamy pływać, oczywiście technicznie. Pływając technicznie, na przykład kraulem, zaczynamy wykonywać ruchy rotacyjne kręgosłupa. Płyniemy, kręgosłup jest odciążony i za chwilkę dochodzą ruchy rotacyjne kręgosłupa, czyli mamy możliwość zwiększania ruchów rotacyjnych, które zazwyczaj w ciągu dnia nie wykonujemy. Tutaj oczywiście są wyjątkiem jest praca, gdzie stoimy na przykład przy taśmie jakiejś i wykonujemy ruchy rotacyjne, przekładając jakieś elementy ciężkie lub mniej ciężkie z jednej strony na drugą stronę. Oczywiście te ruchy rotacyjne nie są zbyt dobre, ponieważ my wykonując tak dużą liczbę, liczbę tych, tych rotacji przy nacisku kręgosłupa, oczywiście grawitacja działa, więc my ściskamy ten kręgosłup i jeszcze rotujemy, my powodujemy, że ten kręgosłup nam się szybciej niszczy. Ruchomość zostaje, ale dysk jest bardzo mocno ściskany, więc to nie jest dobre niestety. Przy pływaniu mamy tą możliwość, że leżymy sobie na wodzie i tą rotację zwiększamy bez ucisku dysku. Także zwiększamy możliwości rotacyjne kręgosłupa. Kolejny element jest to to, że podczas pływania musimy zaktywizować mięśnie, które nam stabilizują odcinek kręgosłupa, w szczególności lędźwiowy, także napięty mięśnie, mięśnie brzucha, pośladków wzmacniają gorset w perspektywie dłuższego czasu jakby trenowania, więc ten, ta siła mięśniowa też odgrywa kluczową rolę, jeżeli chodzi o dolegliwości bólowe kręgosłupa. To był styl kraul. Przy stylu żabka tutaj dodatkowo dochodzi bardzo fajna rzecz, ponieważ my, pływając technicznie oczywiście, mamy tutaj możliwość zwiększania ruchomości kręgosłupa nie tylko lędźwiowego, ale również szyjnego w płaszczyźnie strzałkowej. Czyli my wykonujemy ruch jakby wdech nad wodą, wydech pod wodą, mamy pozycję, gdzie nasze kończyny są zgięte, wdech jest nad wodą, później prostujemy się, głowa ląduje pod powierzchnią wody, wykonujemy wydech, nasze ciało przyjmuje pozycji typowej strzały. W tym momencie kręgosłup się nam prostuje, a podczas powrotu, aby wziąć znowu kolejny wdech, wynurzamy się, kręgosłup się lorduje i w związku z tym przy odciążonym kręgosłupie zwiększamy sobie ruchy zgięcia i wyprostu w kręgosłupie lędźwiowym. Także tutaj jest jakby kolejna płaszczyzna, w której zwiększamy ruchomość kręgosłupa. Jeżeli chodzi o osoby, które powinny się oczywiście kontaktować najlepiej z fizjoterapeutą, który zbada ich, wykona odpowiednią terapię, są to te osoby, które mają zaawansowane, mają zaawansowaną chorobę zwyrodnieniową kręgosłupa lędźwiowego, a mianowicie tutaj chodzi o bóle ostre kręgosłupa albo o przepukliny, które już mogą być z naciekiem, które niestety mogą być drażnione podczas y, takiego pływania. Y, Jeżeli chodzi jeszcze raz o pływanie techniczne, y, oczywiście ja tu rozróżniam y, kilka elementów pływania technicznego, ponieważ z tego, co widziałem na basenach, y, dużo osób po prostu pływa nietechnicznie, Oddycha, żeby dosłownie przeżyć. No i buduje tylko wydolność, ale cała lista benefitów się kończy w tym momencie, ponieważ wszystko, wszystkie pozostałe elementy są wykonane po prostu źle. Bardzo ważna jest tutaj praca rąk, to jest pierwszy jakby element. Drugim elementem jest to, że powinna być prawidłowa praca nóg. Trzeci element jest to oczywiście kontrolowanie napięci, napięcia mięśni brzucha, czyli core stability. I czwartym elementem jest oczywiście oddech, który, który no, powinien być wykonywany wydech nad powierzchnią wody, wydech pod powierzchnią wody, żebyśmy mogli oczywiście pracować głową w dużym zakresie ruchu oczywiście. Przy stylu crawl pamiętajcie o tym, aby oddychać nie tylko po jednej stronie, ponieważ możemy sobie bardzo szybko zbudować wzorzec ruchowy, który, który no niestety doprowadza do wręcz katastrofalnych zmian w obrębie kręgosłupa szyjnego. Sam w gabinecie miałem pana, który bardzo mocno wkręcił się w pływanie, szczególnie kraulem. Chodził kilka razy na basen w ciągu tygodnia. Za każdym razem robił około stu sześćdziesięciu długości tym stylem na basenie i chodził dobrych kilka miesięcy. Trafił do mnie z bólem w obrębie kręgosłupa szyjnego i jak z wywiadu się okazało, lekarz, który mu zalecił basen na kręgosłup lędźwiowy, oczywiście pomógł. Niestety zbyt duża ilość treningów spowodowała to, że niestety wpłynął sobie tym pływaniem negatywnie na kręgosłup szyjny, ponieważ oddychał tylko na prawą stronę. Także pamiętajcie o tym, że pływanie jest bardzo fajnym, bardzo fajnym benefitem, jeżeli chodzi o utrzymanie zdrowego kręgosłupa lędźwiowego, ponieważ jest ruchomość większa, dysk ma większe możliwości pracy, wzmacniamy mięśnie kręgosłupa lędźwiowego, budujemy swoją wydolność, prawda? Natomiast nie przeginajmy, ponieważ tutaj możemy sobie po prostu zadziałać bardzo destrukcyjnie na inne okolice ciała, więc pływajcie technicznie, nauczcie się pracy każdym elementem ciała, ręce, nogi, core, oddech, prawda? Wszystkie te elementy musicie połączyć i każdy element musicie osobno trenować od początku do końca. Pływanie zawsze powinno być techniczne, ponieważ tylko pływanie techniczne jest w stanie wpłynąć na Twój kręgosłup. Mam nadzieję, że Wam troszkę rozwiałem wątpliwości dotyczące pływania, bólu kręgosłupa. Jeżeli dalej nie wiecie pewnych rzeczy, oczywiście zapraszam do komentowania pod spodem. Na wszystkie pytania Wasze odpowiem. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału, ponieważ podejrzewam, że kolejne filmy pojawią się lada chwila i myślę, że będę mógł Was wspierać w tym prozdrowotnym działaniu. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!